Siema, z tej strony Ziolek.
Chwila, bo muszę zmienić.
Zostaw łapkę w górę, subika, a my lecimy z temacikiem. I dzisiaj z nami żaba. Wcinająca się w zdanie. Czego tam szukasz?
Zmieniam jednego perka zamiast zamiast widzenia jak powiesi, to jak na mnie patrzy czy coś od trzydziestu sześciu metrów.
No? Aha.
Powiadomienie dostaję. Zobaczymy, jak będzie ten perk. Jak nie, to go wymienię.
No trzeba skrać z tymi perkami, żeby ich się nauczyć wszystkich, jak to działa. Co gdzie przydatne.
No ale są perki, które są użyteczne, a niektóre są useless.
No ale z jednej...
Tylko to zależy, jakiego killera ci dobierze. <laughs> Bo możesz mieć zajebiste perki, ale nie pod tego killera.
Zawsze jest takie ryzyko.
Musiałbym w końcu ogarnąć te perki, żeby cały czas prawie widzieć pajaca, ale nie wiem, czy da się tak złożyć.
Nie wiem.
O nie! Jeszcze tu trafmy na pielęgniarkę.
Nie lubię tej mapy.
Nie graliśmy jej.
Tak, grałem ją.
Eee... O nie. To są ruiny.
Jeszcze słyszę go już. Kogoś.
To są jakieś tunele.
No ja tu grałem kiedyś. Chyba odcinek... Nie, odcinka nie będzie z tego, bo tylko z tobą mówię. A to ty jesteś.
Słyszę go.
Ja też. I to mnie niepokoi.
A tam jest chyba teleport w ogóle.
Znów go słyszę. I go widzę.
Ja też. Ja się tepłem do góry.
Ja się schowałem w szafie.
Ghostface go. A on jest dalej na dole?
Tak.
A to nie jest ta mapa od tego.
Nie ma go.
Pamiętaj, że on może stalkować i to jest problem. A naprawiłem jakiegoś gena na... za-
Na górze jest.
Najlepsze jest to, że on jest obok mnie.
To fajnie się masz.
Ta.
Nie, ja w podziemiach dalej siedzę. Ja robię pierwszego gena, kończę robić.
Kawnie czy kopnie mi gena?
Widzisz go tam?
Nie widzę. Idę, próbuję ją ściągnąć. Tylko muszę patrzeć za tym pajacem. Bo jak mnie wystalkuje, to jestem w dupie. Ale gdzieś tu może się kitrać i to jest najgorsze. Zablokował geny.
Tak. Okej, tu jest wejście do góry.
Leży, kolejna osoba u nas leży.
Dasz radę ją podnieść?
O!
Masz go?
Tak. Kolegę mam!
Dobra. To ja robię sobie spokojnie. Jak go zgubisz, daj znać. Albo jak będziesz nim szedł w podziemia. A koleżankę ściągać tam widzę.
A w podziemiach jest ten.
On?
Ale się dostać... Nie, nie, jest u mnie.
Dobrze.
Właśnie go wychujałem.
To bardzo dobrze. A jeszcze mi nie idzie ten gen dzisiaj.
Ja nie wiem, jak się dostać do podziemi.
Schody gdzieś są.
Tak? Schody? Nie, te, nie teleport?
Na pewno są schody, bo przy mnie są schody. Przy tym genie, co ja robię.
Aha, widzę już teleport.
Tylko ja tu robię ostatniego gena chyba w podziemiach.
Nie, jest jeden jeszcze. Ja idę go wykiwać, ja idę do podziemi. Jestem obok gena, który mi się świeci.
No siema. Mówiłem, ostatni to jest.
I został u góry.
No.
Mam nadzieję, że on pójdzie tutaj na dół, jak tego naprawimy.
I tam masz wyjście na lewo.
Na lewo?
Tak mi się wydaje.
No.
A biegniesz ją ściągnąć? A nie, nigdzie bić.
Ją? No właśnie tak zastanawiałem się.
Ten gen?
No ten gen.
Czy jakiś inny? Na Ghostface'a jak patrzysz, to mu znikają ten... Eee, tokeny.
Mhm.
I nie może tak bić. On goni. Więc mamy plus.
Kuźwa. Ale trzeba trafiać.
Zostały nam trzy geny do zrobienia.
No ja dwa zrobiłem.
Jedna tu jest, a druga padła tam dalej. Ja ją na uleczę.
Ale ten gen idzie teraz.
A ona niesie nią cały czas. Aha, to skończymy tego gena na spokojnie.
Mhm. No w trójkę to bez sensu od, odchodzić od niego.
A ona zginęła?
No to tym bardziej skończyłem gena.
Ja czekam, czy kogoś gonić. Jeden gen jest na dole.
Nie!
Gonicie? Gonicie. Może gena u góry skończyć. Zostanie ostatni na dole. Naprawiam u góry. Tego naprawiam.
E, uciekaj. Nie widziałem cię tutaj, sorry. Wcześniej.
On coś robi? Jest obok ciebie? Jest. A, ucieka! Run, boy, run! Kiepski pomysł.
Bardzo. Będę w piwnicy wisiał.
Tak?
No.
O nie! Wisisz pierwszy raz.
No, przydałoby mi się ściągnąć mnie.
Gdzie on poszedł? Do góry?
Do góry.
Gadam się jak debil, a on pewnie mnie gdzieś widzi. Na pewno. Bo go słyszę w okolicy.
Ktoś gena w ogóle tu w- koło mnie robi.
Aha. To nie ja.
Ostatni gen jest w ogóle. A ja zginę. Pewnie. Bo mnie pilnuje.
Co?
Nie wiem. Słyszę go cały czas. Serducho słyszę cały czas, może tak.
Powiem ci lepiej. Ja go widzę.
Widzę. Widzę też go u ciebie. Będziesz wisiał. Niepotrzebnie to zrobiłeś, ostatni gen był.
Patrz to. Idę otworzyć bramę. <laughs> Przy nim. Otwieram tą bramę.
Bo on za mną biegnie.
To musisz już tak go porobić, żeby do, do, do bramy dobiec tutaj. Otworzę ci się, będziesz ją widział. Przyjmę strzała. Czołgaj się, czołgaj się.
Nie. Nie.
Kurwa.
W takim momencie.
Kurwa.
Prawie wyszłem, już czułem to wyjście. Wiszę.
O nie, nie, i giniesz, co nie?
Dobra, to na razie do następnego.
No, dobra.